Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery e, Milion Melonów Challenge. E, no dalej jesteśmy w barze, no bo nie robię przerw między odcinkami, więc sobie rozmawiamy z Morgan. Mówiłam, że jest Morgan Fire, wiedziałam to. Tej nie lubię, w sensie ona jest jakby e, na jednym z moich save'ów i ona przyszła do mojej restauracji, co nie? I czekała dos- dosłownie, tego jestem pewna akurat, że pięć sekund czeka, czekała na posiłek, po czym stwierdziła, że to za długo i dała mi jedną gwiazdkę i wyszła i to było takie, co? Więc stwierdziłam, że no już jej nie lubię, więc wyniki już są. Okej. Nie chodzi o konkurs karaoke. Ale i tak po co mi to... O, kto to był? Aha, już się nie dowiem. Pewnie Kaleb albo tamta Lilith. Druga, nie to. Dobra, wzięliśmy plakat. Może jeszcze sobie porozmawiam z Morgan. Dawaj ją na beton, to szybciej wam zleci przyjaźń. Come on. No dawaj. No tutaj jakaś niewidzialna postać, no całkowicie normalne, w końcu to Simsy. No cudownie, że w ogóle przyjaźń leci, bo chyba się coś jednak zepsuło, zacięło czy coś tam. Wstawajcie. Nie dałam was tak, żebyście, nie wiem, se tak nic nie robiły. Yy. Spróbuj może jeszcze raz popatrzeć z nią w te gwiazdy. Dawaj, dawaj. Zasiej coś, proszę bardzo, może będziesz mogła zasiać, bo pamiętam, że zebrałyśmy truskawki. Więc będziesz mogła zasiać truskawki, jak wreszcie wrócimy do domu. No.
Może będziecie przyjaciółkami czy coś. O, Candy, Bech, czy Bech, nie wiem jak to tam. Dobra, widzę, że masz na wyczerpaniu energię, więc proponuję. E, w sumie i tak nie masz łóżka, więc... Dobra, to nie proponuję, proponuję, żebyś się tu przespała. Nikt ci za to nie ochrzani, więc... No. Myślę, że jak wrócimy do domu i sprzedamy to wszystko, co tutaj mamy, to nawet może nam się udać kupić sobie łóżko i może nawet nam starczy na sztalugę. Nie byłam pewna, ale słowo klucz to może. Dobra, wracamy do domu. Jakbyście się zastanawiali, to skrót jakby klawiszowy w sensie do podróży to jest M po prostu. Yy, bo ja często, nawet jak oglądam film na YouTubie, się zastanawiam, jak to się robi. Na przykład w Minecrafcie bardzo długo nie wiedziałam, jak robi się to takie, e, że przerzuca się jakby wszystkie e, itemy z jednego rodzaju do skrzynki czy do ekwipunku. No. Wiecie chyba, o co chodzi. Mm, a to po prostu trzeba kliknąć Shift i dwa razy. A, bo raz no to normalnie, a tak to... E, dobra, zobaczymy, czy za to nam coś da. O, dwieście dwadzieścia, proszę bardzo. Słuchawki nam zupełnie niepotrzebne, a w ten sposób dostaliśmy pieniądze. Dobra, weź pocztę, bo wiem, że tam będzie ten pierwiastek i jak się opłacalny, bo on kosztował trzydzieści sześć, pamiętam. E, więc zobaczymy, czy opłacalne. dziesięć. Średnio opłacalne. W zależności od tego, ile kosztuje, ale kosztują raczej więcej, więc tak to sprzedajemy. Dobra. E, nie możesz, przed chwilą rozmnażałaś, fakt. E, weź kawałek, skoro jeszcze się nie zepsuło jakimś cudem. E, no, zjadłeś sobie cudownie. E, możesz teraz posadzić sobie roślinkę. Pierwszy taki... Oj, tylko teraz tego nie widzę, bo ciemno jest, dobra. E, pierwszy, nie wiem, taki jakby coś na naszej parceli, w sensie, no wiecie, taki profesjonalny jakby kloc, nie wiem jak to powiedzieć, bo no w Minecrafcie powiedziałam klocek, ale tutaj nie ma klocków, no. Wiecie, o co chodzi, że taka rzecz, która jakby stoi i jest tak naprawdę. E, łóżko. Dobra.
Co? E, sztaluga i łóżko chciałam kupić. Dobra, sztalugę. E, sztaluga tu. Proszę bardzo. O, myślę, że ona kosztuje dwieście pięćdziesiąt, a nie trzysta pięćdziesiąt, ale dobra. Dorobiliśmy się już tysiąc trzysta czterdzieści siedem, więc trzysta pięćdziesiąt nie zabierze nam wcale tak dużo. A łóżko? Proszę bardzo, możesz sobie nawet wybierać jakieś takie kurtuazyjne, znaczy nie wiadomo jakie normalnie. Te, ja lubię to łóżko w takich odcieniach kolorowych. I proszę bardzo, możesz... Oj, wchodzimy. Proszę bardzo, możesz iść spać. Kup ul. Mhm, tak. Bo znowu masz pełno kasy, żeby kupować sobie ul. Naprawdę. No, może nie tak, ale zrobimy tak. Postawimy dwie żabki na zewnątrz. Dwie, powiedziałam, a resztę sprzedamy. Jeszcze zobaczmy. Nie, nie możesz rozmawiać. Dobra. E, trochę może być ci zimno, jak taka goła latasz po dworze, to się ubierz w coś. Może ten drugi strój, bo ciągle klikałam ten pierwszy tak po prostu, ale może jednak. Dobra. Połowisz sobie trochę ryby. No sorry, ale nie masz prysznica, nie wiem, czy zauważyłaś, więc... A, zimno ci. Cudownie, to zmień strój na e, zimowy. Poczekam, aż się coś pojawi. Nie pojawi się? Złota rybka. Wow, wartość siedem. No, nie szalej tak, bo normalnie... O, dzwonki, bierz. Dwie paszcza, bierz. Grzyby, bierz. Wszystko ci się przyda, bo nie wiem, czy pamiętasz, ale masz dwieście siedemnaście pieniążków tylko. Na szczęście nie musisz płacić rachunków. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo nie bardzo masz za co. Co najwyżej jakieś podatki, ale... Dobra, tutaj zbierz cały plan. Dobra, nie wiem, czy zdążysz z tym sikaniem. Mam nadzieję, że tak. Biegnij, biegnij. Tak, jakbym tam kliknęła chwila, kto mówi, to by mi potem miała wkurzony ten, że ją oszukują przez telefon, więc... <laughs> Parę takich dodali jakoś to też w miarę, w miarę oczywiście niedawno, ale to też jest moim zdaniem bez sensu, w sensie, bo tam yy, no na przykład jest jedno takie, gdzie ty chcesz iść? Pójść na pracę, ale po co? Nie masz tam kibla. E, na przykład jest takie, e, że tam jakiś twój kuzyn trzeciego stopnia umarł i zostawił ci w spadku coś tam e, i że nie ma, e, że jak klikniesz jakie są warunki, to znaczy, że nie ma warunków i dostajesz dwa i pół tysiąca. E, przydałoby nam się teraz taki telefon, e, no ale wyczarować go sobie nie mogę, więc póki co zostańmy przy, mm, wiecie, formalnym zbieraniu pieniążków. No. Okej. Jest Cassandra, Mortimer. Dobra, niech stoją na dworze. To ci nawet pomoże, bo będziesz mogła im coś ukraść. Zapraszam. No pukaj, bo się zsikasz zaraz. Dawaj, kobieto. Dobra. Tu. Zdobyć następny poziom malowania. Nie ma problemu, moja droga. Więc, e, no, teraz pójdziemy sobie e, ją wykąpać. E, dobra, tutaj weźmiesz prysznic, bo to tam wanna była ryzykowna, bo dłużej się bierze wannę. Tak, bierze wannę. Dłużej się kąpie niż e, bierze prysznic. O nie, no dlaczego to się tak kręcicie? Zaraz mnie ochrzanicie, nie zdążę się wykąpać, znaczy umyć. Dawaj, dawaj. Aha, kiedyś to było tak, że kasowała się ta czynność, ale ja mogę dalej się myć, nawet jak ona mnie ochrzaniła. Jakby no mnie to pasuje, no. Dobra. Dawaj. E, no, dawaj. Że co, że teraz nie możesz wyjść? W ogóle? Proszę. Co, zablokowała ci drzwi? E, to ja cię chyba po prostu resetuję obiekt. I może teraz łaskawie tutaj... A, tego nie możemy. Ukradniesz? A nadal nie możesz wyjść? Co, ona ci zamknęła drzwi? W sensie...
Może resetuję obiekt. Teraz? Okej. Nie mam pytań. A skoro już tak będziesz coś kraść, to możesz pójść, nie wiem, tu do nich. Jak już im tak cały dom zżynasz, to no. Dawaj. Pukaj. Come on. I teraz patrzymy, ta jest tu, dobra. Eee... Bonsai? W sumie możesz przyciąć gałązki, bo tego, z tego co kojarzę, to się za to dostaje ogrodnictwo. Ogrodnictwo ci się jak najbardziej przyda. A nie, kompozycja z kwiatów. Fakt. Odkąd to dodali, rzeczywiście dostaje się to. No trudno. Potem możesz modelować w sumie. Co ci szkodzi? Może mają jakieś jedzenie zrobione? Zaraz sprawdzimy. Pewnie <laughs> będzie wyglądało tragicznie, prawda? No. Hmm, kosz. Ej, już im posprzątam, skoro i tak im kradnę rzeczy, to przynajmniej będę na tyle miła, że posprzątam. Dawaj. Asado w ogóle, co oni robią? Jakieś grillowane owoce. Asado, co to jest? Dobra, jak się najesz, to wracamy do domu. Dobra. No. E, tak. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. E, zobaczymy, co zaczniemy robić w następnym. Mm, ale póki co już mamy nawet nie taki słaby budżet. E, no, tak. Więc trzymajcie się, no i cześć!